Grzechotka tylko furkota. Ale fajnie zrobić to lewą ręką, znaczy, no.
Prawą, nie lewą. Bo lewą to ona umiała.
Lewą, no nie widzisz?
Ale ona prawą teraz taką aktywną.
Prawą? No powinna mieć tylko odwrotnie, no powinna mieć teraz w takim razie to ćwiczyć powinna, wiesz, tą rękę. To się ręce pomyliły. Wiesz?
No to ona tu będzie dotykać.
Co?
Tu ma bliżej.
Jejku, jaka zła.
Wróciła.
Zdzisiu?
Wróciła.
Co to się stało, Bianka, co? Zabawkę zabrali, no nie? No masz, dobra, no masz, proszę. No masz zabawkę.
Nie, no dobrze było. I teraz musi patrzeć na tą stronę.